Za moment zespół Vox z udziałem Witolda Paszta pod tytułem Bananowy Song. Serdecznie zapraszam do oglądania, a po występie Witolda Paszta zespołu Vox serdecznie zapraszam na mini muzyczną niespodziankę z okazji Święta Wszystkich Świętych dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ze stroną na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. A już teraz przed Państwem Witold Paszt, zespół Vox, Bananowy.
Zbudzę się, po prostu dziarski chwat, a za oknem znów po prostu smutny świat. Zazwyczaj wtedy w myślach się wybieram, na piękną łyżkę studzić, dech zabiera, taka piękna jest, po prostu rzekłeś pić, no, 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 po prostu rzekłeś pić, oh yeah. Ostatnie dni leniwy myśli tok, gdzieś na niebie grzmi, leniwy wznoszę wzrok. Tak z blachy gdzieś tam w brzuchu burczy, po prostu pogrą ludzi tłum, a tu słyszę beztroski śpiew, i morza cichy szum, no, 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 i morza cichy szum, yeah.
Teraz, proszę Państwa, jak obiecałem, przechodzimy do muzycznej niespodzianki z okazji Święta Wszystkich Świętych dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ze strony na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Utwory muzyczne, które zagrałem dla Państwa z okazji Wszystkich Świętych dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, wspomnieniowe utwory. Pierwszy utwór to zespołu Blackout Tadeusza Nalepy na harmonijce ustnej, klawiszowej melodyce w towarzystwie okularów, żeby był klimat. Kiedy byłem, kiedy byłem małym chłopcem. Hej, ubieramy okulary i zapraszam do oglądania.
Tadeusz Nalepa, Kiedy byłem małym chłopcem. Hej, teraz ściąga, ściągamy okulary, odkładamy instrument, no i przechodzimy do akordeonu, gdzie wykonam utwór świętej pamięci wspomnianego Andrzeja Kaczmarka, satyryka kabaretu Pirania, utwór Hawajskie Piaski. A już po występie akordeonowym serdecznie zapraszam do obejrzenia wspomnienia teledysku David Bowie, Let's Dance.
Put on your red shoes and dance the blues to the song they're playing on the radio. While color lights up your face, sway through the crowd to an empty space.
You say run, I'll run with you. If you say hide, we'll hide. Because my love for you would break my heart in two. If you should fall into my arms, tremble like a flower.
David Bowie, Let's Dance. Teraz serdecznie zapraszam Państwa na zakończenie mojego wystąpienia do obejrzenia jeszcze raz wspomnieniowego teledysku zespołu Disco Relax w wykonaniu Bogdana Smolenia pod tytułem Amerykańska Gra. No i serdecznie zapraszam na stronę na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice do świętowania dalej Dnia Wszystkich Świętych dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ze stroną na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice, gdzie teraz będą udostępniane teledyski i utwory znanych, lubianych artystów polskiej, jak i zagranicznej sceny muzycznej, jak i kabaretu. Nie zabraknie Hanki Bielickiej, Ireny Kwiatkowskiej, Waldemara Goszcza, parodysty Waldemara Okni, kabaretu Starszych Panów, Jana Kobuszewskiego, zespołu Maanam, Michaela Jacksona i wielu innych znanych artystów świętej pamięci, którzy odeszli z tego świata do domu Ojca. Serdecznie zapraszam. Szymon Konieczny, strona na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Świętujemy, wspominamy. Pozdrawiam. Do zobaczenia.
Ja za wodą, ty za wodą, jak ja ci dolary podam. Ja za wodą, ty za wodą, jak ja ci dolary podam. Podam ci je na listeczku, plastikowym papiureczku. Ja w Chicago, ty w New Sączu, chyba wrócę w tym miesiącu. Ja w Chicago, ty w New Sączu, chyba wrócę W tym miesiącu wrócę, bo mi powiadają, że psy w chacie wciąż szczekają. Hello, Haneczko, hello, Haneczko, amerykańska gra. Jednemu weźmie, drugiemu da. Hello, hello, tralala, amerykańska gra. Ja klinuję, a ty czyścisz i o koncie w banku myślisz. Ja klinuję, a ty czyścisz i o koncie w banku myślisz. Jak tu sprzątnąć wszystkie dudki, żywot karty wiza krótki. Jo za wodą, ty za wodą, jak jo ci twe serce oddam. Jo za wodą, ty za wodą, jak jo ci twe serce oddam. Podam ci je na listeczku, że me serce w ogródeczku. W ogródeczku mojej Mary, co młodutków od cholery.